All that I need is this moment to send me away with a smile on my face. I try to leave, but I turn back. On my heart remains a trace. All that I seek is this moment.
All we got, just one night, all we got, just one night, all we got, just one night, all we got.
I ain't got time for you, baby. Either you're mine or you're not. Make up your mind, sweet baby. Right here, right now is all we got. A little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop, drop.
Speak easy, rocking the fellas I'm greasy. Hope you can keep up, boys. Believe me, believe me.
A thing if I give you my heart, if you tear it apart. No, I, I, it don't mean a thing if I ain't in your eyes, Papa, that ain't gonna fly. No, I, I, it don't mean a thing if I give you my heart, if you tear it apart. No, I, I, it don't mean a thing if I ain't in your eyes, Papa, that ain't gonna fly. No, I, I,
Just one night, all we got. Just one night, all we got. Just one night, all we got. Just one night, all we got.
Ahora sí que se prendió la fiesta. Vamos a bailar, vamos a sudar. Este tango hasta que amanezca. Vamos a gozar, a disfrutar. Deja que el ritmo te lleve, no te detengas. Siente la música como fluye tus venas. Mira la gente a tu lado como se entrega. Mueve tu cuerpo sin pena, tan solo vive y baila, baila. To the left, to the right. Baila, baila. Una vuelta to the right. Baila, baila. Dale, baila, dale, baila. Baila, baila. Su, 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 su. Baila, baila. To the left, to the right. Baila, baila. Una vuelta to the right. Baila, baila. Dale, baila, dale, baila. Baila, baila. Cinturita.
Beto, métele cinturita pa' que tú veas cómo suda tu cuerpo y te cambia la vida. No mentía quien decía que bailando las penas se olvidan. Mueve tu cuerpo sin preocupación, deja la pena, no hay televisión. Sentí la música en la condición y sube el ritmo de esta canción.
Gratulacje.
Piso,
Pierwsze miejsce, drugie miejsce, brawo, strażaczyka, trzecie miejsce. Gratulujemy. Czwarte.
Tan solo vive y baila, baila. To the left, to the right. Baila, baila. Una vuelta
Czy zdrowo się odżywiasz?
Tak.
A czy uprawiasz jakiś sport?
Tak.
A jaki?
Piłkę nożną. A zmieniłbyś coś w swojej diecie?
Aha, a...
Nie.
Aha, dzięki. Co pani robi w swoim życiu, żeby zdrowo, zdrowo żyć albo zdrowo się odżywiać?
Okej, dzięki.
No przede wszystkim jem około czterysta gram warzyw dziennie. Z dwa razy w tygodniu jem mięso, jem dużo ryb. I co tam jeszcze?
Mhm.
Na czczo piję szklankę soku z cytryną, wody, wody z cytryną, nie soku, z pół cytryny.
A, to dobrze.
Wyciskam sok i szklaneczka wody.
Pani się zdrowo odżywia? A, upra-
Wydaje mi się, że tak.
A czy uprawia pani jakiś sport?
W tej chwili tylko i wyłącznie kijki związane z moim wiekiem i dwa razy w tygodniu aerobik i dwa razy w tygodniu pilates.
Dobrze, proszę pani. Czy pani sądzi, że pani się zdrowo odżywa?
Tak.
Czy uprawia pan jakiś sport?
Tak.
A jaki to jest sport, mogłaby pani powiedzieć?
Biegam, ćwiczę z Ewą Chodakowską, ćwiczę Callanetics, jeżdżę na rowerze, na łyżwach.
Dzień dobry, dzieciaki. Z tej strony Jagoda Warzywko. Chciałabym Wam dzisiaj uświadomić, iż jedzenie owoców jest bardzo zdrowe i potrzebne wszystkim dorosłym dzieciakom. Jedzcie owoce ze swojego sadu, ponieważ są zdrowsze niż kupny. Jedzcie warzywa i owoce, a zdobędziecie supermoce. Potrzebne są Wam witaminy, a będziecie mieli zadowolone miny. Teraz zapraszam Was do mojego ogrodu. Chciałabym Wam powiedzieć, że podlewanie owoców i warzyw wpływa na ich dojrzewanie. Nie używajcie nawozów. To wpływa na to, czy są zdrowe.
Witajcie w naszej kuchni. Pamiętajcie, aby jeść pięć posiłków dziennie.
Niech one będą zdrowe, I żeby miały mało kalorii.
Smaczne. Więc mamy tutaj propozycję na śniadanie, obiad oraz kolację.
Drugie śniadanie, podwieczorek
Chcesz mieć zdrowe kości? Jedz dużo nabiału, a mniej słodkości. Gdy mleko i nabiał u ciebie gości, będziesz mieć więcej z życia radości.
Chcecie być tacy smutni?
Pola, co robisz? Nic.
Kto to? Jestem Energia. Jeśli chcecie mieć tyle siły, co ja, spróbujcie, jakie pyszne są warzywa. I co, smakuje wam? Pyszne! Jeśli chcecie być zdrowe, pamiętajcie także, aby jeść owsiankę, ryż, kaszę i ale jesteście wesołe, pobawmy się!
Jedynki, jeść!
Jak być zdrowym? Jak być zdrowym? Powiem szczerze, trzeba jeździć na rowerze, w piłkę kopać z kolegami i na basen pójść czasami.
Paula, idziemy pograć na komputerze?
Okej.
Proszę. Cześć! Pójdziecie ze mną na dwór?
No dobra.
No to chodźcie!
Zdrowe życie, lepsze życie. Chociaż wcale nie wierzycie, to naprawdę fajna rzecz. Zamiast więc oglądać mecz, tańczyć zrób przysiadów trochę. A przegonisz jutro Zochę.
Jedz warzywa i owoce,
A zdobędziesz supermoce.
Bo energia rzecz wspaniała,
Że tak powiem, doskonała!